Bastard. Time is running out. Please allow me to heal my brother of this illness, and I will never question your existence again.
Film zaczyna się od słów Shuri, która zwraca się do Bast, bogini Wakandan. Jest ona nierozłącznym elementem ich wierzeń, ale czy wiedzieliście, że w Thor Love and Thunder mogliśmy zobaczyć ją siedzącą obok boga piorunów? Shuri mówi również, że jeśli tchalla nie umrze, ta nigdy więcej nie będzie poddawać pod wątpliwość jej istnienia. Już na samym początku filmu zarysowane mamy, że Shuri w konflikcie między wiarą a nauką stoi po stronie nauki. Zwróćcie uwagę również na podświetlone na różowo rośliny. Każda z nich to jedna próba odtworzenia przez Shuri syntetycznego zioła. Niestety tchalla umiera na nieznaną chorobę, a cała Wakanda świętuje jego śmierć. W kulturze Wakandy pogrzeby wyglądają zupełnie inaczej niż w chrześcijaństwie. Nie są one żałobą, a celebracją. Co więcej, Wakanda Forever zaczyna się bardzo podobnie do części z 2018 roku. Pierwszy film otwierała sekwencja rozmowy Killmongera z jego ojcem,
Tell me a story.
Which one?
a tutaj mamy rozmowę Shuri z boginią.
Time is running out.
Na tym ujęciu obok trumny pływa tarcza oraz włócznia T'Challi, którymi walczył z Killmongerem w pierwszej części. Co więcej, białe stroje mogliśmy zobaczyć już w Czarnej Panterze z 2018 roku podczas wizji T'Challi. Ta pani ma podobne malunki na twarzy do Zuriego, który zginął w 2018. Wychodzi na to, że po jego śmierci ona jest jego następczynią. Na malunku upamiętniającym T'Challę jest napisane: Król Pantera na zawsze w nas żyje i odpoczywa z przodkami. Malunek jest odwołaniem do tego, co działo się na świecie po śmierci Chadwicka Bosemana. Na budynkach również pojawiały się banery oddające hołd aktorowi. Shuri niesie klasyczny hełm Czarnej Pantery z Civil War. Z tyłu za tańczącymi ludźmi znajduje się Bashenga, pierwszy król Wakandy i jego małżonka. Z tymi dwoma statuami związany jest genialny szczegół. Zauważcie, że Bashenga trzyma w jednej ręce włócznię z wibranium, a w drugiej rudę wibranium. Jego poza została zainspirowana najbogatszym człowiekiem w historii, Mansa Musą. Na jednym z malunków, które się zachowały, zobaczyć go możemy w podobnej pozycji, z rudą złota w jednej ręce oraz z berłem w drugiej. Co więcej, małżonka Bashengi nosiła takie same nakrycie głowy jak Ramonda. Samoloty przelatują, robiąc na niebie literę X. Nie jest to przypadkowe. Jak wiecie, w Wakandzie ważnym symbolem jest skrzyżowanie rąk w znak X. Zapamiętajcie to miejsce, ponieważ w dalszej części filmu wiązać będzie się ze świetnym szczegółem. Sekwencja pogrzebu się kończy i wchodzi plansza Marvel Studios. Tym razem jednak mocno oddająca hołd Chadwickowi Bosemanowi. Bardzo podobną MCU zrobiło w przypadku śmierci Stana Lee. Pojawiła się ona w Kapitan Marvel. Oglądając Wakanda Forever w kinie mogliście przegapić, że na ekranie pojawiają się cytaty Czarnej Pantery z filmów, w których się pojawiał. Tutaj mamy cytat z Czarnej Pantery, kiedy przemawiał na zgromadzeniu ONZ, a tutaj chociażby z Avengers Infinity War.
Wakanda forever!
Jednak okrzyk Wakanda Forever pojawiał się dosyć często. Za to kolorystyka sceny została zaczerpnięta z fioletowych liści rośliny i ogólnie od wibranium. Przenosimy się do zgromadzenia ONZ, na którym Ramonda wyjaśnia Francję. Ten konflikt ma podłoże historyczne. Podczas kolonizacji Afryki to właśnie Francja była jednym z najaktywniejszych najeźdźców. Nic dziwnego, że Francuzi nadal mają pobudki do wykradania dóbr mineralnych krajom afrykańskim. Nic też dziwnego, że Wakanda ma co do nich bardzo duże uprzedzenia. Zatrzymajmy sobie w tym momencie. Widzicie tutaj coś ciekawego? Zbliżmy.
Tak, znajduje się tutaj logo Letyshops, czyli sponsora dzisiejszego materiału. Najbliższe 2 tygodnie okazji do użycia Letyshops będzie naprawdę sporo. Zaczyna się właśnie gorący sezon, jeśli chodzi o zakupy. Zaraz będziemy mieli Black Friday, Cyber Monday, a potem jeszcze świąteczne wyprzedaże, więc Letyshops przyda się, by zaoszczędzić trochę kaski. Letyshops to serwis cashback, który pozwala zwrócić część wydanych pieniędzy z każdego zakupu online. Sklepów jest mnóstwo, od tych z ubraniami, przez te z elektroniką, podróżnicze, do tych z jedzeniem, AliExpress, MediaMarkt, RTV Euro AGD, Adidas i masa innych. Jak to działa i skąd bierze się cashback? Sklepy płacą Letyshops prowizję za każdy zakup przez ich stronę, a Leti od 50 do 70% tej prowizji oddaje nam, czyli swoim użytkownikom w formie cashbacku, który następnie łatwo można wypłacić na swoje konto bankowe, PayPal, a nawet na pomoc Ukrainie, gdyż Leti nawiązało współpracę z funduszem Come Back Alive. No więc logujemy się na stronę Letyshops, sprawdzamy procenty cashbacku, które są w danym dniu. Ja chcę sobie na przykład kupić słuchawki, więc wchodzę na MediaMarkt, wybieram i aktywuję cashback. No i cashback został właśnie aktywowany. Ja wyszukuję sobie teraz słuchaweczki, dodaję do koszyka i kupuję. I takim sposobem na zakupie zaoszczędzę prawie 9%. Jeśli macie wtyczkę do przeglądarki, no to jest jeszcze łatwiej. Pobierając wtyczkę Letyshops samo się przypomni i jeszcze łatwiej aktywujecie cashback. Wszystkie linki macie w opisie. Zainteresujcie się Letyshops, bo pieniądze leżą na ziemi i wystarczy się po nie tylko schylić. A robiąc to z mojego linku, również mocno wspieracie mnie, bo Leti wtedy widzi, że hej, sporo osób kliknęło w linka tego ziomka i może w przyszłości wróci z kolejną współpracą. Dziękuję jeszcze raz zarówno Leti, jak i wam za wsparcie. Idziemy dalej z materiałem. W tej scenie chciałbym się skupić na jej mikrofonie. Zauważcie, że kiedy królowa przemawia, ten podświetlony jest na zielono. Oznacza to, że mikrofon jest włączony. Logiczne. Kiedy zaś ta wstaje i idzie na środek, w tle zobaczyć możemy, że został on wyłączony. Genialne przyłożenie do detali od strony twórców. Przenosimy się na Ocean Atlantycki. Napis jest na początku wyświetlony w języku Wakandy. Film Wakanda Forever często stosuje takie zabiegi. W późniejszym etapie, jeśli napisy dotyczą na przykład Talokanu, są wyświetlane w alfabecie mezoamerykańskim. Na statku poznajemy dr Graham. Wciela się w nią Lake Bell, aktorka, która podkładała głos Nataszy Romanoff, aka Czarnej Wdowie, w animowanym serialu What If. Z morza wyłaniają się Talokanie i śpiewem hipnotyzują załogę. Sytuacja z hipnotyzującym śpiewem jest bardzo ciekawa. Został on zainspirowany mitologicznymi syrenami ze starożytnej Grecji. Talokanie to również istoty żyjące w wodzie, więc ma to jak najbardziej sens. Syreny w mitologii greckiej to niebezpieczne i przebiegłe istoty, które swoim śpiewem zwabiały, a następnie uśmiercały żeglarzy. Jako że Talokanie nie mogą oddychać na lądzie, noszą takie specjalne maski mocno podobne do tych z Duny. Dr Graham strzela do kilku wrogów, a następnie wsiada do helikoptera. Jeśli obejrzymy to w zwolnionym tempie, dosłownie na kilku klatkach zauważymy, że Talokanie już chwilę później po strzale się podnoszą. Twórcy filmu już wcześniej zajawili nam, że potrafią się oni regenerować. Jeśli zauważymy tę scenę później, będziemy wtedy już znali ich zdolności regeneracyjne i wcale się tak nie zaskoczymy. Swoje cameo zalicza Anderson Cooper z CNN. Jednak najciekawszy jest tutaj ten napis. Scott Lang kontynuuje trasę promującą jego książkę Uważajcie na małego człowieka. Książkę Ant-Mana mogliśmy zobaczyć na grafice, która wyciekła jakiś czas temu. Środek statku zmienił trochę swój wygląd, teraz jego kanapa oraz podświetlenie jest koloru fioletowego. Jak sama twórczyni scenografii pisze, jest to kolor nawiązujący do pawia kongijskiego. Podczas rozmowy Ramondy z Shuri padają takie słowa.
I think that one day artificial intelligence is going to kill us all.
My AI isn't like the movies, mother. It does exactly What I tell it to do.
Ramonda mówi tutaj o Griocie, czyli wakandyjskim Jarvisie. Twórcy oczywiście odwołują się tym dialogiem do Ultrona. Shuri się myli i powinna wiedzieć, że w MCU sztuczna inteligencja potrafi się zbuntować i narobić trochę szkód. Bohaterki wybierają się na wycieczkę, by spalić szaty pogrzebowe. Przed wyjściem Shuri zostawia swoją bransoletkę oraz kolczyki z wibranium. Mówię wam o tym, ponieważ w dalszej części filmu pozwoli jej to oszukać Namora. Jak już dojdziemy do tej sytuacji, wytłumaczę, o co mi chodzi. Po raz pierwszy widzimy Namora w pełnej krasie. Przedstawia się on jako Kukulkan. Kukulkan w kulturze Majów jest odpowiednikiem azteckiego boga Quetzalcoatla. Jest to zielony pierzasty wąż, stworzyciel świata i krzewiciel cywilizacji, utożsamiany z twórcą kultury Majów. Historia Namora i powiązania ludu Talokan ze starożytną kulturą Majów są genialne. Język, którym się posługują, to właśnie język starożytnych Majów. Ich alfabet składa się z hieroglifów, dokładnie tak samo jak pismo Majów. Jest to spowodowane tym, że przodkowie Talokan byli właśnie Mezoamerykanami. Namor wychował się w tej kulturze i na jej modłę stworzył nową cywilizację. Co ciekawe, Bóg Majów również pojawił się w Thor Love and Thunder. Namor przekazuje bohaterkom muszlę do komunikacji. Jest to genialny pomysł, gdyż jeśli przyłożymy prawdziwą muszlę do ucha, usłyszymy szumy. Mówi się, że jest to szum uwięzionych fal morza. Tak naprawdę są to tylko dźwięki otoczenia rozchodzące się w skorupie w specyficzny sposób. Jednak Ryan Coogler, czyli reżyser Wakanda Forever, świetnie wykorzystał tę bajeczkę i zrobił z tego telefon do Namora. Genialne. M'Baku, wchodząc do sali tronowej, gryzie sobie marchewkę. Jest to nawiązanie do sceny z Czarnej Pantery 1 i jego rozmowy z Rossem.
You cannot talk! One more word, and I will feed you to my children. I'm kidding, we are vegetarians.
Te kolumny mają również bardzo ciekawe znaczenie. Jest na nich napisane: Złote Miasto, Gwardia Króla, Plemię Rzeki, Plemię Górników. Wyżej możemy wyczytać: Spoczywaj w sile królu T'Challa, nasz bohaterze, to był honor, Wakanda Forever. Za to na tronie Ramondy czytamy: Mądrość oraz lojalność. Scenografowie odwalili w tym filmie kawał znakomitej roboty. Ramonda, Okoye i Shuri rozmawiają o drugim meteorycie z wibranium. Królowa mówi takie słowa.
This changes everything that we know.
Jest to dla Wakandy niezwykle duża sprawa. Ich wszystkie wierzenia zostają poddane pod wątpliwość. Ich przeświadczenie, że bogowie jako jedynym zesłali wibranium, zamienia się teraz w bajeczkę, no bo przecież Talokanie również mają dostęp do wibranium. Ciekawe, jak taką wiadomość odbiorą zwykli mieszkańcy królestwa, skoro Okoye nawet ciężko się z tym pogodzić. Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, subskrybujcie kanał. Jesteśmy już bardzo, bardzo blisko 100 tysięcy. Do końca roku może się to udać, wszystko leży w waszych rękach. Kolejnym materiałem będą szczegóły, które przegapiłeś w Kevinie samym w domu, także aby go nie przegapić, strzel suba. Idziemy dalej z materiałem. Okoye oraz Shuri jadą do Ameryki na poszukiwania tajemniczego naukowca, który stworzył maszynę do lokalizowania wibranium. Dzięki Rossowi wpadają na trop Riri Williams, studentki MIT. MIT to uczelnia, na którą dostali się MJ oraz Ned na końcu No Way Home. Możliwe, że w przyszłości będą się kumplować. MIT to również uczelnia, którą postanowił wesprzeć Tony Stark w intrze Civil War. Prowadził on tam dofinansowania i stypendia. Biorąc to pod uwagę i dodając do tego mocne zainteresowanie technologią Ironmana przez Riri Williams, możemy wnioskować, że jest ona jedną ze studentek, które korzystają z programu Starka. Na drzwiach do pokoju Riri dostrzec możemy taki napis: rozwiąż to albo nie pukaj. Problem Collatza 3 razy x plus 1. Problem Collatza to nierozstrzygnięty dotychczas problem matematyczny o wyjątkowo prostym sformułowaniu. Nie mogą poradzić sobie z nim najmądrzejsi matematycy na ziemi. Zauważcie to. Shuri, zanim zapuka, czyta.
co jest napisane na drzwiach, a dopiero później uderza ręką w drzwi. Dziewczyna właśnie pokazuje nam, że rozwiązała problem Kolatsa. W końcu jest jedną z najmądrzejszych osób na ziemi, więc nic z tym dziwnego. W pokoju Riri znaleźć możemy kilka świetnych nawiązań. Na ścianie wisi plakat przedstawiający heksagony. Jest to nawiązanie do serialu WandaVision. Na półce znajduje się figurka małego Groota. Jest również flaga Chicago, gdyż stamtąd właśnie Riri pochodzi. Zwróćcie również uwagę na charakteryzację Okoye. W pierwszej części Czarnej Pantery, kiedy pojechała ona na misję do Stanów Zjednoczonych, aby zakryć tatuaże na głowie, użyła peruki. Tym razem zdecydowała się na makijaż. Zobaczcie, że Riri chce rzucić w bohaterki odwilżaczem powietrza. Idealnie zajawia nam to finalny sposób na pokonanie Namora, czyli wysuszenie go. Przenosimy się do warsztatu Riri Williams. Tam również możemy zauważyć kilka intrygujących szczegółów. Na tablicy przypięte zostały plany technologii Starka. Riri to postać mocno inspirująca się Iron Manem. W komiksach, zainspirowana jego technologią, stworzyła własną zbroję. W Wakanda Forever sytuacja ma się trochę inaczej, gdyż Williams nie stworzyła swojej technologii na podstawie Tony'ego, a po prostu użyła technologii Starka. Na planach widzimy również reaktor w kształcie serca. Jak widać, był on już w głowie Riri od samych założeń. Dziewczyna mówi, że używa technologii kwantowej, tak samo jak Cassie Lang, która w Ant-Manie Quantumanii stworzy wejście do wymiaru kwantowego. Czy Riri i Cassie się znają? Widzieliśmy, jak Williams pomaga innym studentkom w zamian za pieniądze. Możliwe, że i córka Ant-Mana skorzystała z jej usług. Na biurku znajduje się figurka Maz Kanady z Gwiezdnych Wojen. Samochód znajdujący się w warsztacie, którym później ucieka Okoye, jest bardzo ważny dla Riri. Mówi ona, że naprawiała go razem z ojcem. Niestety nie zdążyli skończyć projektu, gdyż ten zmarł. Sytuacja bliźniacza co u Ironmana. W pierwszej części Człowieka Żelazko w labie Starka dostrzec można samochód w trakcie prac. Ze zdjęcia wynika, że Tony naprawiał go razem ze swoim staruszkiem. Tak samo jak Riri nie udało się ukończyć projektu ze względu na przedwczesną śmierć Howarda. Co najciekawsze, kolorystyka samochodu w Iron Manie 1 zainspirowała Tony'ego do pokolorowania swojej zbroi na żółto-czerwono. Zauważcie, że auto Riri jest czerwono-czarne. Dokładnie takie same kolory ma zbroja, którą w finale projektuje Williams. Świetne nawiązanie. Do warsztatu wpadają federalni, a bohaterki muszą uciekać. Na niebie pojawia się dron śledzący. Ironheart postanawia go zniszczyć. Scena jej lotu odwołuje się do pierwszego lotu Tony'ego Starka, w którym na końcu zamarza i ratuje się w ostatniej chwili. Dokładnie tak samo jak Riri. Dochodzi do najlepszej sceny w filmie, czyli pojedynku na moście. Okoye mierzy się z Atumą. Atuma w komiksach był przeciwnikiem Namora i chciał objąć władzę w Atlantydzie. W MCU jest jego lewą ręką, walczy on z Okoye i w pewnym momencie zderzają się włóczniami. Możemy tutaj po raz pierwszy zobaczyć, jak wygląda uderzenie wibranium w wibranium. Drgań, które zostały wywołane poprzez uderzenie, nie potrafi opanować nawet Okoye. Ląduje ona w rzece, a Shuri zostaje uprowadzona. Na miejsce przyjeżdża Ross i o dziwo Valentina Allegra de Fontaine. Okazuje się, że jest ona nową szefową FBI oraz byłą żoną Rossa. Dzięki drugiej części Czarnej Pantery wiemy już, że za próbą załatwienia Hawkeye'a stoi FBI. Co więcej, musi ona być świeżo upieczoną szefową, gdyż w serialu Falcon and the Winter Soldier Walker jej nie znał, a przecież był wielokrotnie odznaczanym żołnierzem. Ramonda zwalnia Okoye. W tle na drzwiach zauważyć możemy napis: na świętej ziemi znaleźć możemy mądrość przodków. Królowa ujawnia, że W'Kabi jest w miejscu, w którym Okoye może go spokojnie odwiedzić. Zastanawiało was, dlaczego W'Kabi nie pojawia się w Wakanda Forever? Daniel Kaluuya odmówił udziału w filmie Marvela przez konflikt w harmonogramie. Zamiast Wakanda Forever wybrał horror Nope od Jordana Peele'a. Akcja przenosi się na Haiti do Naki. Zatrzymajmy sobie w tym momencie. Kojarzycie tego chłopczyka? Jest to Toussaint, czyli syn T'Challi, którego bliżej możemy poznać w scenie po napisach. Namora daje Shuri białe szaty, na co Riri reaguje w taki sposób.
That is
Super villain shit right there. That's in every movie. Princess Leia, Belle from Beauty and the Beast, that white chick from Indiana Jones.
Mówi ona o stroju Lei z Powrotu Jedi, kiedy była więziona przez Jabbę. Nawiązuje również do Belle z Pięknej Bestii oraz do białej kobitki z Indiana Jonesa, która nazywała się Marion. Shuri wchodzi do pokoju Namora. Na ścianach zauważyć możemy pismo Majów, które było niczym innym jak hieroglifami. Kukulkan wyjawia głównej bohaterce jego przeszłość. Powstali oni z mutacji za sprawą dziwnego zioła. Roślina pojawiła się w tym miejscu, ponieważ wcześniej uderzył tam meteoryt z wibranium. Świetnie nawiązuje to do prawdziwej historii świata. Akcja z retrospekcji rozgrywa się w Zamie na Jukatanie w 1571 roku. Na półwyspie Jukatan znajduje się krater Chicxulub. Został tak nazwany od miasteczka położonego niedaleko. Krater powstał na skutek upadku komety lub dużej planetoidy około 66 milionów lat temu. Powstanie krateru Chicxulub biegło się w czasie z wielkim wymieraniem kończącym okres kredowy, w którym wyginęło wiele grup zwierząt, m.in. dinozaury. To nie przypadek, że wibranium zostało znalezione przez Talokan właśnie tam. Ten niezwykle rzadki surowiec przyleciał na ziemię na meteorycie, który wybił dinozaury. Świetny i przemyślany detal od strony twórców. Co więcej, Zama to w obecnych czasach Tulum, miejscowość, w której znajdują się ruiny miasta Majów. Pokazuje nam to, jak wszystko tutaj jest ładnie połączone ze światem rzeczywistym. W retrospekcji dowiadujemy się, że pierwotni Talokanie wierzą w boga Chalk. Chalk inaczej nazywany jest Talok i jest bogiem deszczu oraz pioruna. Mówi się, że był on słońcem ognia w trzeciej epoce świata. Jeden z najstarszych i najważniejszych bogów Mezoameryki. Zatrzymajmy sobie w tym momencie. Zauważcie, że skóra Talokan zmienia się na białą, kiedy znajdują się pod wodą. Jedynie na powierzchni ich skóra przybiera niebieski kolor. Wyjątkiem jest Namor. Antagonista decyduje się pokazać Shuri podwodne miasto. Aby ją tam zaprowadzić, proponuje jej strój do nurkowania. Skąd go wziął? Ano od załogi statku, którą wcześniej wybił, a dokładnie od tych ziomków. Wbijają oni do miasta, zatrzymajmy sobie w tym momencie. Nazwa Talokan brzmi bardzo podobnie do krainy Ta Lo z filmu Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni. Przypadek czy specjalny zabieg twórców? Na ulicach miasta zauważyć możemy mieszkańców grających sobie w pierwotną koszykówkę. Jest to zabawa z Mezoameryki nazwana Pitz. Możecie znać ją też pod nazwą Ulama. Sport ten mogliśmy oglądać w animacji Droga do Eldorado. Shuri mówi do Namora, że brat cierpiał samotnie, a ona nie potrafiła mu pomóc. Tymi słowami nawiązuje do prawdziwej choroby Chadwicka Bosemana, który tak samo jak tchalla nikomu nie mówił o nowotworze. Nakia uwalnia księżniczkę oraz Riri Williams, przy okazji uśmiercając jedną z Talokanek. Tutaj ma miejsce genialne przyłożenie do detali od strony twórców, jak i scenarzystów. Mówiłem wam na początku materiału, żebyście zapamiętali fakt, iż Shuri zdejmuje swoje kolczyki oraz bransoletkę, kiedy idzie z matką spalić szaty pogrzebowe. Wtedy wpada Namor i zapamiętuje ją bez bransoletki oraz bez kolczyków. Jest to o tyle istotne, że ten nie zwracał uwagi na tę technologię, kiedy rozmawiał z nią w jaskini. Co więcej, Shuri jeszcze bardziej go zmyla, zakładając kolczyki, które dostała od niego. To właśnie dzięki biżuterii Nakia namierzyła księżniczkę, a następnie ją uratowała. Denerwuje to Namora, który decyduje się najechać na Wakandę. Przemawia on do swojego ludu. Zauważcie, że tron zrobiony jest z paszczy rekina. Jego zęby jednak zostały podmienione na wibranium. Tradycyjny gest Talokan nie odwołuje się do Dragon Balla i Kamehameha, a do rozdziawionej paszczy rekina. Co więcej, został on zabrany z mezoamerykańskich hieroglifów. Podczas rozmowy Okoye z Nakią w tle zauważyć możemy wylewającą się na ulicę wodę. Zaraz dochodzi do wybuchu, A użycie takiego zabiegu pozwala nam przygotować się na uderzenie. Na tym budynku wyczytać możemy architekci Jack Kirby, Hannah Bleacher, Marley Arnold oraz Kelsey Brennan. Jack Kirby to komiksowy twórca Wakandy, Bleacher to scenografka zarówno pierwszej, jak i drugiej części Black Panthera, Arnold to art dyrektorka, a Brennan odpowiada za graphic design. Namor na pełnej wjeżdża do Wakandy i pierwsze co robi, to uderza M'Baku, rozwala jego zbroję i wyrzuca w kiosk. Zauważcie, że Namor zniszczył jedynie drewniane zdobienie zbroi M'Baku, gdyż ten pod tym ma jeszcze tę z vibranium. Wyobraźcie sobie, jaka musiała być siła uderzenia, skoro M'Baku nie może podnieść się mimo tego, że miał na sobie vibranium. Prześledźmy w spowolnieniu, jak Namor niszczy statki Wakandy. Zauważcie, że kiedy je niszczy, nie dochodzi do eksplozji. Jest to spowodowane tym, że machiny nie są zasilane klasycznie. Nie dochodzi w nich do spalania, przez co nie ma co spowodować eksplozji. Statki są zasilane przez unikatową technologię vibranium. Świetne przyłożenie do detali od strony ekipy od efektów specjalnych. Namor rzuca jednym samolotem w drugi. Ich projektanci przewidzieli taki wypadek i zaraz przed zdarzeniem zobaczyć możemy, że tworzą się energetyczne bariery, które minimalizują obrażenia. Namor spuszcza w kibelku Riri oraz Ramondę, niestety uśmiercając tę drugą. Stawia warunki i odlatuje. Rozpoczyna się pogrzeb królowej. Tragedię Shuri podkreśla jej szata. Zauważcie, że nie zdążyła jej spalić jeszcze po pogrzebie Brada, a wychodzi w niej na pogrzeb matki. Smutne. Rose i Valerina oglądają wiadomości. Zatrzymajmy sobie w tym momencie. Na pasku jest napisane: Ritson podpisał pakt z Nowym Asgardem, by stworzyć wzajemnie opłacalne partnerstwo. Ritson to nowy prezydent Stanów Zjednoczonych, którego widzimy na trailerze serialu Secret Invasion. Valeria mówi takie słowa.
Ever thought what we would be doing if the US was the only country in the world with vibranium?
I actually dream about that.
Istnieje duże prawdopodobieństwo, że jest to zajawka motywów z filmu Thunderbolts. Grupa będzie musiała wykraść vibranium z Wakandy na rozkaz FBI. Shuri dzięki roślince od Namora odnawia zioło dające mocy Czarnej Pantery i sama je zażywa. Wchodzi do wizji. Zauważcie, że pojawia się w miejscu śmierci Ramondy. Dokładnie tak samo jak Killmonger po spożyciu roślinki pojawił się na miejscu śmierci swojego ojca. To, że ma na sobie białe szaty pogrzebowe, również nie jest przypadkiem. Nie zostały one jeszcze spalone, a co za tym idzie, ciągle siedzą Shuri na sumieniu. Nowa Czarna Pantera wbija na posiedzenie u M'Baka. Zwróćcie uwagę, że przy lądowaniu zbroja wchłania energię kinetyczną, która się wytworzyła. Dochodzi do zbicia piony między bohaterami oraz do małego siłowania na rękę. Scena ta jest odwołaniem do kultowego momentu z Predatora. Zobaczcie, że kropki na hełmie Czarnej Pantery odwołują się do malunków Shuri z poprzednich filmów, w których występowała. Świetny design stroju. Shuri krzyczy. Dokładnie tak samo jak robił to T'Challa w Avengers Infinity War. Rozpoczyna się walka na statku. Zatrzymaj. Tarcze Talokan zrobione są ze skorupy żółwia. Po raz pierwszy widzimy również zbroję Riri Williams. Ma bardzo podobny interfejs do Tony'ego Starka. Widzimy na nim napis Max Power, licznik naładowania mocy, kompas oraz radar. Jest to o wiele mniej zaawansowana technologia niż ta Starka, ale nadal imponująca. Riri w swojej zbroi zamontowała dodatkowe zasilanie, dzięki czemu staje się bardzo szybka i to pozwala jej dogonić Namora. O takim samym rozwiązaniu pomyślał Iron Man. Za to M'Baku naprawił swoją zbroję. Shuri z Namorem lądują na plaży. Zaczyna się walka. Shuri wykonuje takie kopnięcie. Kojarzy wam się ono z czymś? Tak, jest to taki sam ruch, jaki wykonał T'Challa na Kapitanie Ameryce. Księżniczka zostaje przebita włócznią z wibranium, mimo to udaje się jej przetrwać. W tym miejscu zauważyć możemy, że kostium automatycznie zaczął sam się naprawiać. Czarna Pantera pokonuje Namora, wysadzając samolot. Pytanie jednak, czy majtasy również zrobione zostały z wibranium? Nie powinny one przypadkiem spłonąć? Mówiłem wam na samym początku filmu, żebyście zapamiętali to miejsce, ponieważ dokładnie w miejscu, w którym zabrana została trumna T'Challi, Shuri sadzi odnowioną roślinkę. Kiedy po raz ostatni widzimy Namora w tym filmie, na ścianie za nim zauważyć możemy jego nowy malunek. Przedstawia on Kukulkana walczącego z Czarną Panterą. W scenie po napisach okazuje się, że Nakia urodziła syna i nazwała go T'Challa, jednak imię, jakiego używa na Haiti, to Toussaint. Jest to hołd dla Toussainta Louverture, jednego z przywódców powstania przeciwko francuskim rządom kolonialnym na Haiti. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić moich kolejnych analiz.